W ramach drugiego przeglądu najnowszych filmów polskich Pod Wysokim Zamkiem odbyły się lekcje poświęcone życiu i twórczości Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Prelekcję przygotowała znawca twórczości polskich poetów wyklętych Magdalena Merta. Każde spotkanie zostało połączone z prezentacją filmu poetycko-biograficznego Baczyński w reżyserii Kordiana Piwowarskiego.
Myślę, że, że jest to niezwykle cenny obraz, obraz, który dużo mówi nam nie tylko o samym poecie, ale też o, o czasach, o wielkich czasach polskiej chwały, ponieważ co jakiś czas wybucha debata nad sensem powstania, nad tą ofiarą krwi. Warto, warto spojrzeć na to przez pryzmat takich doświadczeń i, i takich, no, takiego zaangażowania młodego, młodego pokolenia.
Pierwsza prelekcja miała miejsce w kinie Kinopałac bezpośrednio przed premierą Baczyńskiego we Lwowie. Wzięła w niej udział liczna grupa młodzieży ze szkół z polskim językiem nauczania numer dziesięć i dwadzieścia cztery. W tym samym dniu w sali konferencyjnej Konsulatu Generalnego R P we Lwowie odbył się wykład dla słuchaczy polskich uniwersytetów trzeciego wieku. Magdalena Merta spotkała się również ze studentami polonistyki Uniwersytetu imienia Iwana Franki.
Ja z racji swoich obowiązków zawodowych często prezentuję postaci literatów, poetów, pisarzy. No głównie skupiam się na tych wyklętych przez komunizm, na tych, którzy znaleźli się na, na indeksie, nie wydawano ich książek, wycofywano nawet te istniejące książki z, z bibliotek i mam nadzieję, że może w przyszłości będę miała szansę zaprezentować takie osoby jak Józef Mackiewicz, jak Ferdynand Ossendowski, jak Ferdynand Goetel, także mieszkańcom Lwowa.
Krzysztof Kamil Baczyński to jeden z najwybitniejszych poetów pokolenia Kolumbów, pierwszego pokolenia urodzonego w niepodległej ojczyźnie. Baczyński wprost ze szkolnej ławy wkroczył w wojnę. Był uczestnikiem kilku przeciwniemieckich akcji sabotażowych, w mieszkaniu miał skrytkę na broń. W pośpiechu pisał wiersze ze środka spełniającej się apokalipsy.
Jego poeta rozumiał, że nie ma innego wyjścia. Jeden z takich jego piękniejszych wierszy zawiera słowa: niebo złote ci otworzę, jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne, obraz dni, które czaszki białe toczą.
Tak jakby było w nim to pragnienie bycia kimś zupełnie innym.
Zginął w czwartym dniu Powstania Warszawskiego jako żołnierz Armii Krajowej, walcząc w batalionie Parasol. Historyk literatury polskiej Stanisław Pigoń kiedyś powiedział o Baczyńskim: należymy do narodu, którego losem jest strzelać do wroga z brylantów. Z Lwowa Julia Łokietko, Kurier Galicyjski.